Czy frankowicze mogą liczyć na niższe raty swoich kredytów? Niestety, pomimo wcześniejszych prognoz ekspertów, frank szwajcarski nie zwalnia tempa, a jego kurs nieustannie rośnie. Jeszcze kilka miesięcy temu za franka płaciliśmy 4 zł i 28 groszy. Dziś kurs zbliża się do 4 zł i 56 groszy. Co więcej, prognozy mówią, że w końcówce roku kurs ma nadal rosnąć. Na domiar złego, nawet ewentualne obniżki stóp procentowych w Szwajcarii nie muszą oznaczać, że kurs CHF się obniży. Frank szwajcarski od lat pozostaje bezpieczną przystanią, szczególnie w czasach globalnych zawirowań. To stawia wielu kredytobiorców w trudnej sytuacji, w której wysokość ich zobowiązań wobec banków rośnie. Co zatem mogą zrobić frankowicze, aby uniezależnić się od wahań kursu franka? Jedynym skutecznym rozwiązaniem jest pozwanie banku i uzyskanie orzeczenia o nieważności umowy kredytowej. Proces taki trwa jednak średnio około 2-3 lat. Jednak przestać spłacać kredyt można szybko. W przypadku naszych klientów często zdarza się, że nawet w ciągu 7 dni od złożenia wniosku o przyznanie przez sąd zabezpieczenia roszczenia. Gdy sąd udzieli takiego zabezpieczenia, kredytu nie trzeba spłacać już podczas trwania postępowania i można spokojnie czekać do momentu wygranej, kiedy to bank nam zwróci pieniądze. Bank tymczasem nie może z tym nic zrobić i wyciągnąć jakichkolwiek negatywnych konsekwencji. Oto przykłady takich postanowień naszych klientów. W sprawie przeciwko PKO SA nasi klienci już po 11 dniach od złożenia wniosku uzyskali postanowienie sądu, które pozwoliło im zaprzestać spłacania kredytu do czasu prawomocnego wyroku. W Bydgoszczy sąd rozpatrzył nasz wniosek o zabezpieczenie w rekordowym czasie 9 dni, dając kredytobiorcy możliwość wstrzymania rat oraz zakazując bankowi wypowiadania umowy kredytowej. W Szczecinie w sprawie przeciwko bankowi BPH SA sąd wydał dla naszych klientów postanowienie o zabezpieczeniu już po 7 dniach od złożenia wniosku. Jak widać, istnieje realna możliwość zabezpieczenia się przed wysokim kursem franka i uniknięcia dalszych spłat kredytu. Czekanie na dalszy rozwój sytuacji na rynku walutowym może być kosztownym błędem. Subskrybuj nasz kanał, aby zawsze mieć najważniejsze informacje dla kredytobiorców.